Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Hello. Dzisiaj, kochani, taki nietypowy odcinek. Takie zakupy z farmazonką. Bo tutaj mamy takie, takiego wózia. Y, idziemy do Kauflandu, ale mamy torbę z Aldi, elegancką, różową. Tu chłopaki sobie już siedzą i zobaczymy, czy nas wpuszczą do spożywczego, kochani. <laughs> Hello, hello. Piękny, zimny, kochani, poranek. My tu jesteśmy w centrum handlowym i my będziemy co robić zakupy. No. Co wam chciałam rzec, kochani? Że yy, wszystko jeszcze pozamykane, tylko Kaufland jest otwarty. I ciśniemy do Kauflandu. Może będą jakieś truskawki świeże, bo ostatnio były dosyć nieświeże, kochani. Jak się macie? Ja się mam dobrze, bo jest tak słonecznie i przepięknościowo. Nie wiem, jaki to dzisiaj dzień, chyba środa. <laughs> No. I kolejne piękne wyzwanie w życiu. Nasz prezentowy dzień. Wstaliśmy, oddychamy, kochani wszyscy. Powietrze rześkie, trochę śmierdzi. Nie wiem, co tutaj opryskali pola czym, czy o co chodzi. Śmierdzi takim w całym mieście takim jakimś dziwnym zapachem, dziwnym smrodem. <laughs> No. I takie sprawy. No, jak wam się podobał mój wczorajszy odcinek? Prawie nikt nie miał odwagi go polubić. <laughs> Zbyt kontrowersyjny temat na to, żeby ktoś zajął jakieś stanowisko. Widać, jak program działa, że nawet nikt nie zajmie stanowiska, ani żadnego komentarza, ani nic. Cicho sza. Dobra, kochani, uszy mi odmarzają. Już zaraz wchodzimy. Patrząc na parkingu, kochani, na takie ekskluzywne samochody, w Polsce nie ma biedy, jakby ktoś chciał wiedzieć, bo co drugie auto jest takie <clears throat> wypaśne. Wypaśne dość.
Także nie ma co narzekać. Dobra. Ciśniemy do Kauflandu i zobaczymy, co da się zrobić. Drzwi się otwierają przed nami, kochani. Stoją potworem, jak ja to mówię. Drzwi. Idziemy tylko tutaj do działu owocowego i koniec. Ziums. Trzeba szybko jechać, żeby nikt nie zauważył, co jest w wózku. No i patrzcie, no nie jest źle, kochani, więc bierzemy od razu takie truskawy piękne. Akurat ekologiczny sklepik nie ma truskaw, więc trzeba brać, co jest. Wezmę jedne takie, a jedne takie. Nie wiem, czy to jest jakaś różnica w firmie. Jest. Te są z kąt? Z Hiszpanii i Sanlúcar pewnie też są z Hiszpanii. O, masz, nie mogę się doczytać. No nieważne, są ładne. Bierzemy, kochani. <clears throat> Hop do wora będzie. Hop do wora. Truskawki to trzeba przyjść wcześniej, bo potem już jest beznadzieja. Patrzcie, to jest nawet taka fajna, duża paletka. I cytrynki jeszcze fajne są. Awokado kupiłam. Mandarynki to pewnie też są dobre, bo tak wyglądają. No i kochani, co jeszcze możemy kupić? Możemy kupić jeszcze jakiś olej. No w sumie nie ma. Chociaż w pracy też mam jeszcze jakieś, to może bez sensu.
Pracownik działu usługi Pani Lucyna, proszę o sekundację informacją. Pracownik działu usługi Pani Lucyna, proszę o sekundację informacją. Dziękuję.
No to by było na tyle naszych zakupów. <laughs> Nie, dobra, jeszcze jakieś warzywa. Czekaj ta. O, pomidorki są takie freshowe. Freshowe, freshowe. O, takie lubię najbardziej. To biorę takie. Hop do wora. I co by tu jeszcze dzisiaj zeżreć? Dział tylko słodyczowy pozdro- pozdrowić możemy. Dział kwiatowy jak najbardziej pozdrawiamy. Króliki trujące z Kindera. <laughs> Jajka. Kochani. Sztuczne kwiecia.
No i teraz trzeba się przebić do kasy. To nie jest takie proste, ale tu są skróty. Nie trzeba objeżdżać całego sklepu, tylko można sobie po prostu być. Jakich, kochani, wy alejek nie unikacie? <laughs> Ja nie unikam kosmetyków, ponieważ się nimi zawsze interesuję. I, i owoców. Dział sprzątaniowy też mnie interesuje. O, tu są jeszcze jakieś takie jaj-, jajca. No to jest fajny pomysł, takie te karmidełka dla ptaszków różne. No i kolejka, kochani, kolejka. Sery, te sprawy, lody. Też pozdrawiamy, bo nie jemy. Przynajmniej nie takie. No i dobra, idziemy do, do kasy kartowej. Proszę. Hop, hop, hop. No i stoimy, kochani. Teraz czekamy. Tutaj idzie bardzo szybko. Jeszcze będziemy potem szli do, do, będziemy szli do Actiona kupić sobie tea lighty, świeczki, bo do lampek solnych, żeby były, nie? No. To tyle, kochani, z moich zakupów. Kocham was. I buziaczki.